Cześć, tutaj Jordan Forester, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's Security Breachando. Więc trzeba iść do Parts and Service. Wróćmy tam, skąd przyszliśmy. Ponieważ muszę znaleźć Gnata. <laughs> Basically. Muszę znaleźć
Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes, and Monty was given better claws. We have to get these. We could upgrade you.
Gregory, those parts belong to my friends. I would never do anything to hurt them.
What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve.
There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming.
Oh! Ktoś tu ich przeprogramował, I see. Ktoś. A mówiąc ktoś, mam na myśli pewna królicza samica. A może jeszcze ktoś, nie wiem. Ale bardzo prawdopodobne, że to ta samica. Okej, zbieraj to. Czekajcie, ja muszę sobie ją troszeczkę przyciszę tą grę, żebym się słyszał. Okej. Myślałem, że tylko Winda Roxy działa. Okej, to wchodziet. Wchodzimy. Chociaż wiecie, czekajcie. Stop, stop. Stop, stop. Teraz zapisz, żebym nie musiał z powrotem tych znajdziek. Żebym nie musiał z powrotem tych znajdziek szukać i znowu ich zbierać 1000 razy. Okej. Co się stanie, jak pójdziemy tutaj? Nie to chciałem zrobić. Ajajajajaj. Freddy nam się rozładuje zaraz. God damn it. Teraz to ja muszę poszukać szybko jakiejś stacji do ładowania. O, była tu, była tutaj. Była tutaj. Halo, proszę.
Ale że co, przepraszam bardzo? Mam nadzieję, że to przez to, że się bateria wyczerpała. A nie przez to, że wyszedłem z Parts and Service. Błagam. A. Okej. Dobra. Okej, czyli to po prostu dlatego, że się bateria rozładowała. Okej. Czyli... Dobra, zapiszmy. Okej, czyli nowy fun fact. Freddy nam zrobi jumpscare, jak mu się bateria wyczerpie. Tak, żeby za ładnie w życiu nie było. Jak zawsze. Dobra, idziemy. Nie możemy marnować jego baterii zbyt długo. Chodiet. Wychodzimy. Klikaj. Przycisk. Let's go. No daj, Freddy. Poczuj zabawę. Poczuj ducha zabawy. Okej, dobra. Wchodź do niego. Gdzie teraz? Tędy. Cudownie.
Almost there. It's nothing. Don't get distracted.
Okej, ja nic tutaj nie robię. Ja jestem tutaj. Ja szukam z tobą zwady. Okej. O, witam samico. Znaczy, co? Nie mamy blisko żadnej. A może mamy? Ojoj.
Almost there. If Freddy, get out of my room.
Dobrze. Ja ci tutaj nie przeszkadzam. O. Ktoś tu nie załadował tekstu.
Come on, kid. I don't have all night.
Dobra. Naładujmy się. Zaraz, jak to działa? Dobra. Najbliższa stacja jest tutaj, a misja. Chica's Green Room. Okej. Musimy teraz iść do Chiki. Zakładam, że ona też będzie miała w swojej miejscówie stację ładowania. Chica? To! Cudownie. Gdzie jest najbliższa stacja ładowania? Gdzie jest? Gdzie jest? Nie mogę tam wejść. Cholera. Cholera, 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 cholera.
Come out, come out, wherever you are.
Zdążyj, zdążyj. Ty się tam mną nie przejmuj, to. Ja muszę na chwilę tu wrócić, żeby się podładować. Dobra. Chica's Green. Ale jak mamy do niego wejść, skoro... Hej, ty piaro.
Come on, kid! I don't have all night!
No, ona ładna. Dobra, dobra. Ja chyba mam pomysł. Ja chyba mam pomysł. Jak stąd... Jak to... Może w Convenience Store znowu coś będzie. To są green roomy, prawda?
You're in such big trouble, mister.
A, bo... Do ich! Fuck, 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 fuck. Gdzie? Żartowałem. Ja muszę się tam jakoś dostać, tylko jak ja mam to zrobić, jak ja nie wiem do końca, jak tam zmierzyć. Tam wejść nie mogę, tam wejść też nie mogę. Same, ale nie w tym przypadku.
Dobra. No i powiedzcie mi teraz Level 5 Security Pass. A gdzie ja mogę zdobyć takowy przedmiot?
I don't have time for this!
Ja też nie. O kurwa! Fredryk! Fredryk! Fredzio! Just fucking perfect. Nie mam gdzie iść? Nie wiem gdzie iść. O, może tutaj. Dobra. Wyjdźmy z niego, żeby oszczędzać jego baterię. I może tutaj coś mi się uda zdobyć. No oczywiście. Ja pierdolę. Dobra.
There's something else in here. What's this? It looks old.
Gregory?
Zaraz, zaraz, ja tutaj już...
What did you do? Something happened. I can communicate again. I think you fixed my signal. Thank you.
I can see you on the monitor. I didn't think you could stand up.
To jest chyba jakiś bug.
Consider it a second wind.
Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office.
Do not let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate
To był jakiś bug chyba. Nie, nie. Nie zamierzam się z tym trzaskać ponownie. Udało mi się raz. I raz mi wystarczy. Okej? Okej. O, tu jesteś. Hello. Wcale mnie nie widzisz. Wcale byś mnie nie dojrzała. Ślepa. No normalnie. Ślepa, głucha i głupia. Zgaduję, że mnie teraz też nie zauważysz, co?
Come on out, you little monster.
O, pff, okej, cofam, odwołuję.
Haha! Nie ma! Dobra, naładujmy go. Tak, tak ta zaś. Okej, będę go używał do przemieszczania się tutaj. No, to jest cudowne. Za to potrzebuję wiedzieć, gdzie ja mam iść. O, mnie tu chyba nie było. Ja mnie tu chyba nie było. Nie było mnie tu. Chyba. Chyba nie. Okej. Halo? Halo? Okej, tu jest... Okej, tu jest ładowanko. Dobra. Fredzio! Fredzio? Czy on się gdzieś zbagował? Co jest nie tak z tą grą? Gdzie ty jesteś? Ja pierdolę, jak się zesrałem, ja... <sighs> Ta gra definitywnie ma bugi, które powinny zostać naprawione. Okej, żeby się mi gdzieś tutaj nie zbagował. Okej, żeby on mi się tutaj gdzieś nie zbagował. Chodź, chodź. Tup, tup, tup. <laughs> Ale chyba jakąś zapierdala. Okej. Naładujmy cię. Tak. Powiedziałem naładujmy. Dobrze. Teraz wyjdźmy z niego, żeby go móc oszczędzać jak najlepiej. I idziemy zobaczyć, co tutaj mamy. Bo zgaduję, że tutaj mamy iść, ponieważ mnie tu nie było. Oho! Lag. To znaczy, że mamy tu iść. Ready?
Weź się trzymaj blisko mnie, okej? Trzymajmy się razem, a nic nikomu się nie stanie. Latarkę też wymieńmy. O! O! Nie, nie, zaraz, zaraz. Chodź tu. Dobra. Na razie tego nie potrzebuję, ale tutaj z tego, co pamiętam. Wait, okej, dobra, czekajcie, skoro mam już tą latarkę, to ja to sobie po prostu z powrotem zmniejszę. Tak wyglądają, wiecie, te sceny z filmów, tak by the way. Okej. Jestem teraz tutaj. Mam być w Find the party pass in Chica's green room. Czy to są green roomy, tak? Nie rozumiem. Jestem debilem. Albo ja nie widzę, gdzie idę, albo to gra się zbagowała. To jest bardzo prawdopodobne. Okazało się, że jestem debilem. Monty Golf. Monty Gator Golf. Gdzie można znaleźć Monty Gator Golf? Mhm. O, patrzcie państwo! Co my tu mamy? Okej, idziemy. Freddy, wyruszamy ku przygodzie. Czyli musimy iść do golfa. Co to jest? Okej, czekajcie, ja se muszę pozwiedzać. O. Czy mogę se wejść tutaj? Mogę? Mogę! Ale że da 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 da. Okej. Aha, czyli to jest po prostu łączone. A mogę tam wejść? Mogę się wspiąć na to? Mogę zjechać na zjeżdżalni.
Co? O nie! O nie! O, o, o. O, o. Coś zgaduję, że ktoś tu nam złoży małą wizytę. Ktoś jasny jak słońce. <laughs> O, patrzcie, o wilku mowa. Okej, więc tu miałem znajdźkę, a teraz czas zobaczyć, co tu mamy. Okej, ja jestem zbanowany ze wszystkiego. Woe is me, woe is me, ale się boję, ale jestem przejęty tym. Wcale, że nie. Dobra. Psst, cicho, nie otwieraj się. Okej, czyli musimy teraz iść do Monty Golfa, żeby uzyskać chyba security badge. Dzień dobry. Dzień dobry. Ty, pan mnie... Okej, wiecie co? Na wszelki wypadek. Wejdziemy do Freddy'ego. Żeby się upewnić. Hello! Co? Co ty ode mnie chcesz? Co? Party pass. Okej, fair enough. Tylko jak? Okej. Okej. Dobra, czekajcie. Tab. Mapa. Ja się chyba muszę przedrzeć tam na tyłach. Okej, czyli muszę wrócić. Tylko gdzie, skąd ja przyszedłem? <laughs> A, stamtąd. Dobra. Czy ja muszę się chyba wrócić i nie wiem, czy... Zaraz. Czy między... Oni są połączeni. Te green roomy są połączone. Oh, you fuckheads. A boże, a czy to nie jest vent? Okej, to jest chyba vent. Ale okej, spróbujmy wejść do backstage'a Freddy'ego.
I przy okazji nie dać się złapać przez panią ochroniarz, której przeszkadzam z jakiegoś powodu. Tutaj, będąc w tym oto miejscu. Dobrze, że roboty zniknęły. Przynajmniej nimi się nie muszę przejmować. Jedyne zagrożenie, które posiadam, to panna ta tutaj.
Come on, kid! I don't have all night!
Fuck. Freddy? Pomocy! Okej, ona. Okej, mam blisko Freddy'ego, mogę się w nim ukryć.
Ugh.
Kryj się, kryj się.
I hate kids.
Dobra, wejdźmy do pokoju Freddy'ego i jeśli moja teoria jest prawdziwa, to one są jakoś połączone. Jakoś. Okej, ja powoli zaczynam mieć tej gry trochę dość, ponieważ ona jest zajebista. Fabuła ma zajebistą so far. Ale optymalizacja jest chujowa. Optymalizacja jest do bani. Gra się laguje, w sensie gra mi czasami laguje. Gra nie zdąży załadować tekstur, jak wejdę do pokoju, przez co kurwa tkwię w pustce. A najgorsze jest to, że ona mi się randomowo wyłącza. Tak bez ostrzeżenia, po prostu tak. I muszę po prostu nagrywać kurwa częściami. Steel Wool, proszę ja was. Fix your shit. Bo ta gra jest dobra, tylko optymalizacja i strona techniczna po prostu leży totalnie. Nie ukrywam, nie obraziłbym się, gdyby ta gra wyszła w tym 2022. Ja bym z chęcią poczekał. Jeszcze trochę, żeby naprawili wszystko na 100%, bo na razie to jest tortura. To jest nieśmieszny żart. A to są najniższe ustawienia graficzne. Tak więc zgaduję, że teraz mamy. No chodź tu. Żebyś się tam nie zamknął w tej windzie. Więc teraz, skoro mamy to, co mamy, to musimy investigate the vent in Mazercise. A Mazercise to jest chyba o tutaj.
Dobra. Jestem uzbrojony w aparat i nie zawaham się go użyć. Fazer Blast. Okej. Tu mamy iść? Okej. Aha. Need party pass. Are you kidding me? Kuźwa. A, tu ja tu byłem. Okej. Tu jest Roxy Raceway. To tu nie potrzebuję być. Aha, czyli tutaj mogłem dostać ten, Fast Blast. Tu mogę jakoś wejść? Mogę! Czy w kuchni będzie jakiś party pass? O! Zbierz to. Bier to. Piniata z Freddym. Ta. Po co mi party pass, skoro mam piniatę z Freddy? Co, mam jebnąć tego robota tą piniatą, żeby nie wpuścił? Wy sobie jaja robicie. Okej, nie wiem, czy ja dobrze idę. Prawdopodobnie nie. Ale się przekonajmy. Czy dobrze idziemy. Zapomniałem, że ja mam Freddy'ego cały czas. O, zapiszmy, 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 zapiszmy! Come on! Dobra. Okej, ludzie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Znowu było okropnie, znowu lagowało, gra mi się cały czas wykrzaczała. A ten tu nadchodzi. Kurwa, to jest, ej, to jest actually creepy. Spoiler police! Okej, dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam wielkie serdecznie za obejrzenie. Ja zrobię sobie malutką przerwę i lecę nagrywać kolejny, ponieważ czuję się zmęczony, a to, jeśli chodzi o tą serię, źle wróży. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam wielkie serdecznie za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's Security Breach. Cześć!